Siemano, będzie, będziemy grali na loremc kropka p l. Mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. A ja lecę chyba do trapowania. Poczekajcie, muszę sobie jakąś eventówkę znaleźć. Zrobię tą. Tekstur paka będziecie mieli w opisie. Albo, albo jeszcze będziecie mieli filmik z tego. Jeden taki, jeszcze jeden będzie. Później. Może w następnym biciu będzie. Kurde, to jest ten, to jest ten. Jest. Dobra. Dobra, jestem na początku. Teraz po sierści. Patrz bombie! Patrz bombie! Mordo. Konfiskuję ci te rzeczy zaraz. Zaraz ci je skonfiskuję. Ty, ty, mordo. Kici, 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 kici. Kici, kici. Tak. Tak, bo ci zaraz wszystko. Mordo, to nie koniec. To, że ty dostałeś mocarną to nie znaczy, że na pewno jej nie dostaniesz. Nie wiem, po co orasz, mordo? Wiesz, że ty nie biorę. Misiek. Misiek. Jest, ale hita mu zadałem. To jest inny, ale też jakiś misio. Kolorowy. Komu robimy kolorowe sny? To jest ten z klanu Roblox? Eee. Patrz, tutaj zakładamy. Coś robimy. Nie proszę Ja się powiem, coś powiedz.
Nie wiem, czy zaraz nie wezmę innego tekstu, widzowie. To też jest możliwe, że zaraz wezmę, bo nie widzę setów na tym. Ale psina głupia. Jest, jakbym miał kozę, nie? To byś leżał. Psino. Nie wiem. Lipka. Dobra, zaraz widzowie idziemy szybko do Klanowicza jednego. Bo na Discordzie do, dobrych ziomów. Mi ten, jak to się nazywa? Widzowie. Chodź, misiak. Wej. Nie opłacało się widzowie. Za to bieda. O, dobra, y, ko, e, dobra. Lecę sobie tam gdzieś. Sobie ity sobie poukładam. Przy okazji. Nie wiem, to raczej dajmy sobie tu. Na sam koniec gdzieś. To też, to też. No to se dajmy, bo pewnie ktoś mi to. O tak. To szybko na auto, bo to albo pójdę do. Zaraz widzowie będę, sekunda. Dobra, widzowie, wróciłem po chwili. No i niestety, niestety, niestety nikogo nie ma online. Mm. To jest nie. Dawajcie, no szybkiego killa tylko dajcie mi zrobić. To będzie fajnie. Jeden killik, prosty kill. A, dobra, no spokojnie, ja mam tak blogowane.
Nieoceniona pomoc w kuchni. Regina, najdłuższy ręcznik. Jest dwa razy dłuższy niż standardowe produkty. Wystarcza na dłużej i działa wydajniej. Wyciera powierzchnię, pochłania tłuszcz, osusza dłonie.
Się obsrałem.
Zapewnia nienaganny porządek w kuchni. Więcej papieru, większa wydajność, większa wygoda. Więcej informacji tutaj.
Trzeba kogoś robić.
No. Nie wiem. Za psina, kuźwa. Ej, bo ja chcę nie przekazać to. Hop. Tam? A nie wziąłem go. Kuźwa, tu miałem lecieć. To za te skarby to mi się nie będę się wlatywać, kuźwa. Może się ludzie mojego sojuszu przyjdą. Dawaj! Nie mam śmierci. Kuźwa, nie gram tu, serio, nie wiem, no. Bana ma, no debil. Ban? Kurde, za zabicie M S S ban przypadnę, tylko mnie. Wziąłem jakaś szmata głupia. Widzowie, oczywiście... Nic więcej nie myślę. Widzowie, dzięki za oglądanie, kuźwa. Raczej to już przestaniemy grać, oczywiście, nie wiem. Nie opłaca się tu po prostu grać. Zapraszam na mój serwer. Jeszcze nie ma serwera, ale będę robił. A i szukam rzeźnika. Dzięki oczywiście za to. Nie wiem, bardzo was bym prosił, zostawcie suba, lajka. I co jeszcze mogę powiedzieć? Nie wiem, jak chcecie coś mi dać. Kurwa, wyjebałem się. To napiszcie w komentarzach nick, jaki macie na Discordzie. A ja dzięki za oglądanie. Nara.